Filmowcy amatorzy z całego kraju spotkali się w Bieruniu, które to miasto na kilka dni zamieniło się w ogólnopolskie centrum twórczości kina nieprofesjonalnego. Od dwudziestu lat co drugi rok w Bieruniu odbywa się festiwal filmowy imienia Leona Wojtali, organizowany przez kopalnię Piast.
Widziałem wszystkie filmy, no i w tym roku naprawdę jest parę perełek takich, które można z powodzeniem polecić do oglądnięcia widzom.
Ja się filmem już interesowałam dość długo, zawsze, a filmem niezależnym trochę mniej, dopiero gdy poznałam odpowiednich ludzi. I tak od warsztatów do warsztatów w końcu przyszedł mi pomysł na własny film. Udało mi się zdobyć sprzęt, bo jeszcze wtedy nie należałam do klubu. No i zrobiłam.
Zajmuję się animacją, ale paradoksalne jest właśnie to, że mój debiut był y, jednak zupełnie innego rodzaju, był to dokument i to, że zainteresowałem się animacją, to były chyba takie wspomnienia z dzieciństwa, gdzie film animowany jednak w życiu dziecka odgrywa dużą rolę i u mnie to akurat pozostało.
Chciałbym się zajmować robieniem filmów. Jeszcze nie wiem, jak mnie życie pokieruje, ale póki co wykonuję wszystkie kroki, by zajmować się tym kiedyś mniej lub bardziej profesjonalnie.
Kiedyś, żeby zrobić film, to trzeba mieć kamerę, odpowiedni sprzęt, a nie było. Trzeba było wywołać, trzeba było tą tak jak pan e, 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 starszy, starszy imieniem Wojtali, więc Wojtala pokazywał, jak te filmy w misce wywoływał, a potem ciął nożyczkami i kleił. To była wtedy szkoła właśnie filmu.
Była nas grupa przyjaciół, którzy się bawiliśmy tym przede wszystkim, nie? I montaż polegał, no czytało się. Dużo się czytało na ten temat. Jeśli można było, to się uczyliśmy. Z trzema kolegami skończyliśmy studium filmu i fotografii, gdzie, gdzie jakiejś wiedzy nabyliśmy tej książkowej.
Zaczęło się od tego, że po prostu zacząłem oglądać filmy, zacząłem oglądać dużo filmów, poznawać reżyserów i ich dzieła.
Dobry pomysł to zazwyczaj dobry, to znaczy prosty pomysł to zazwyczaj dobry pomysł i tutaj.
Dowiedziałem się o, o klubie filmowym, tym w Mikołowie. Stwierdziłem, że to może być fajna sprawa, że pójdę zobaczyć, na czym to polega. Okazało się, że klub ten udostępnia sprzęt profesjonalny, dzięki któremu właśnie mogłem nagrać coś.
Znaczy, jest to mój pierwszy festiwal. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba atmosfera. Tutaj jest po prostu niesamowicie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze się czuję. Trochę spacerowałam po Bieruniu, bardzo, bardzo ładne miasto i
My jedziemy do babci, a ty się ucz.
Kiedy film amatorski jest dobry? Myślę, że zgodnie z zasadą identyczną jak w przypadku filmu profesjonalnego. Znaczy on musi o czymś opowiadać, musi mieć dobrą historię, dobrego bohatera i musi być odpowiedzialny zgodnie ze sztuką filmową. Nie ma różnicy pomiędzy dobrym filmem amatorskim a dobrym filmem profesjonalnym. Albo jest dobry film, albo go w ogóle nie ma.
Film jest filmem i tutaj nie, nie, nie rozróżniamy, czy to jest amatorski, czy profesjonalny. Film jest ocenia, sztuką, którą powiedzmy musi trafić do widza. A jeżeli trafi do widza, to znaczy dobry.
Po obejrzeniu czterdziestu pięciu konkursowych filmów postanowiło nagrodzić następujące tytuły. Dziękuję bardzo.
Nie mam receptury takiej specjalnej, bo tu chodzi o to, żeby nakręcić film, w który, który mamy w sercu, tak? Który chcemy, który czujemy. To jest mój debiut, to jest mój pierwszy film, który nakręciłam. Jest to animacja o wojnie. Film ma na celu pokazać w sumie bezsens wojny, bo tak naprawdę ludzie giną w sprawie, którą równie dobrze można by było, mogłoby w ogóle nie być, albo mogłaby być załatwiona w całkiem inny sposób. I tam ostatnia scena, właśnie chciałam tym pokazać, że tak naprawdę walczyli o kawałek pola, który potem podzielili między sobą generałowie.
Filmowcy, którzy przyjeżdżają do nas, zawsze podkreślają, że u nas jest tak fajnie, że, że nawet niektórym przeszkadzają filmy, które muszą oglądać. Ale staramy się właśnie zapewnić taką domową atmosferę. No i w całej Polsce, że tak powiem, jest głośno o tym, że w Bieruniu jest fajnie.